Coraz więcej ludzi instaluje kominki, bo nie tylko tworzą przytulny nastrój, lecz także mogą ogrzać cały dom. Są ekonomiczne, a nowe modele są również przyjazne dla środowiska. Jak się je robi? Od tej opowieści zrobi się wam ciepło na sercu. Każdy wolno stojący piec kominkowy ma nad paleniskiem stalową przegrodę, która nie dopuszcza do nadmiernego rozgrzania się blatu. Przegroda spowalnia także odpływ dymu do przewodu kominkowego, co zmniejsza ciąg i zwiększa zdolność grzewczą. Wszystko zaczyna się od arkusza stalowej blachy o grubości ośmiu milimetrów. Sterowany komputerem laser wycina z niej wszystkie elementy. Laser tnie metal szybko i z wielką precyzją, jako że elementem tnącym jest promień światła, a nie ostrze prasy. Wszystkie krawędzie są gładkie i bez zadziorów. Największy element przenoszony jest na następne stanowisko przez silny elektromagnes. Największym elementem jest korpus tworzący boki i tył pieca. Aby wygiąć grubą blachę pod właściwym kątem, robotnicy używają potężnej sterowanej komputerowo-hydraulicznej prasy krawędziowej. Gotowy element trafia na specjalne stanowisko montażowe, które gwarantuje stabilność konstrukcji w czasie spawania. Po wspawaniu frontowej części korpusu montuje się wlot powietrza. Kolejny etap to wspawanie przegrody, górnego blatu oraz kanałów powietrznych. Wszystkie spawy muszą być położone z wielką precyzją, bo połączenia będą musiały wytrzymać wysoką temperaturę i bardzo duże naprężenia. Teraz montuje się dolną część paleniska. Umieszczony na środku otwór służy do zmiatania do popielnika resztek niedopalonego drewna. Montowany jest czopuch, czyli stalowy kołnierz, do którego zamocowana będzie rura spalinowa wiodąca do komina. Kolejny etap to zamontowanie korpusu do podstawy, która także wykonana jest ze stalowej blachy. A na innym stanowisku szykowane są drzwiczki paleniska. Odpornym na wysokie temperatury silikonem wkleja się sznur z włókna szklanego. Ta uszczelka zapobiega dostawaniu się powietrza przez szczeliny przy drzwiach i umożliwia właściwe kontrolowanie procesu spalania. Po zainstalowaniu rączki drzwiczek spawa się zawiasy.
Wnętrze komory spalania wykładane jest cegłą szamotową, która zapobiega wypaczaniu się ścian pieca pod wpływem gorąca i kumuluje ciepło. Okładzina ta po pewnym czasie niszczeje, lecz łatwo wymienić ją na nową. Ostatnim stalowym elementem jest pokrywa popielnika. Teraz taśma montażowa przenosi piec na stanowisko malarskie, gdzie ramię robota natryskuje warstwę farby odpornej na wysoką temperaturę. Kiedy farba wyschnie, zdejmuje się drzwiczki, by zamocować w nich szybę. To nie jest zwykła okienna szyba. Dzięki domieszce związków glinu to szkło wytrzymuje temperaturę prawie tysiąca stu stopni Celsjusza. Kiedy szklany panel znajdzie się na miejscu, mocuje się dekoracyjne listwy oraz nalepkę informacyjną, po czym zamyka się gotowe drzwiczki. Teraz jeszcze plakietka z nazwą producenta. Oraz umieszczony z tyłu wentylator, który ma rozpraszać rozgrzane powietrze gromadzące się w pobliżu pieca. Kiedy piec wyjeżdża z fabryki, farba, którą jest pokryty, jest sucha, lecz nieutwardzona. Utwardzi ją ciepło, kiedy po raz pierwszy rozpalimy w nim ogień. Teraz można wygodnie usiąść i cieszyć się ciepłem i widokiem.